Gdy się położę, zasypiam spokojnie, bo tylko Ty, Panie, pozwalasz mi mieszkać bezpiecznie. Po całym trudzie dzisiejszego dnia, po wykonaniu obowiązków, po prostu gdy jesteś zmęczony, przychodzi nadzieja na spokojny sen. Bóg daje Ci ten czas, żebyś odpoczął, poczuł się bezpiecznie, odprężył się i w swoim, mam nadzieję, wygodnym łóżku mógł bezpiecznie się zregenerować. Był taki moment w moim życiu, że intrygował mnie ten temat snu w różnych wymiarach. Może nie zgłębiłam go tak bardzo, jakbym chciała, ale trafiłam wówczas na mm, taką ciekawą konferencję właśnie o tym, że Bóg wykonuje potężną pracę w trakcie naszego snu, o której my nie wiemy. I dało mi to taką wielką nadzieję, pragnienie i przypomina mi się, kiedy ten, ta ilość snu u mnie zostaje w jakiś sposób zaniedbana. I często ten fragment, który przeczytałam, przychodzi mi na myśl, przychodzi mi do głowy, kiedy faktycznie kładę się i już prawie zasypiam, bo takie prawdziwe ukojenie i prawdziwe wyciszenie daje mi właśnie Boża obecność. Bóg daje mi to bezpieczeństwo i, i spokojny sen. I tego, tego wieczoru, na tę noc ży- życzę Tobie. Połóż się i zaśnij spokojnie, bo Pan tego dopilnowuje, bo Pan ma o to staranie i Pan chce Cię też przytulić. Niech to słowo Cię przytula i ukołysze do snu.